Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Maciej Małecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, ubiegający się o reelekcję, jest państwa i moim gościem. Dzień dobry państwu, dzień dobry panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze. Żeby było tak ściśle, okręg szesnasty, Płocko-Ciechanowski, miejsce drugie. Prawo i Sprawiedliwość.
No to bardzo pan skonkretyzował. To może pan jeszcze okręgi wymieni wszystkie z pamięci.
Powiaty?
Mhm.
Panie redaktorze, jeśli oczywiście.
Nie, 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 żartowałem.
Ale nie, to muszę powiedzieć, Sochaczewski, Żyrardowski, Płocki, Płoński, Gostyniński, Sierpecki, Mławski, Żuromiński, Ciechanowski i Przasnyski i miasto Płock.
Że też ludzie się nie gubią i wiedzą, gdzie głosują i na kogo mają głosować. Janusz Wojciechowski. Myśli pan, przejdzie do sito Unii Europejskiej i zostanie komisarzem?
Trzymam bardzo mocno kciuki za europosła Janusza, Kowals- Janusza Wojciechowskiego. I myślę, że to jest tak, dwie sprawy. Jedna, to jest wielki sukces Polski, że wywalczyliśmy w negocjacjach jedną z najbardziej strategicznych tek w Komisji Europejskiej, czyli tekę ministra rolnictwa, tekę komisarza do spraw rolnictwa, czyli ministra rolnictwa Unii Europejskiej.
Mieliśmy więcej szczęścia niż Węgrzy czy Rumuni.
No, zdecydowanie. A druga sprawa, że wystawiamy do tej funkcji świetnie przygotowanego kandydata. Janusz Wojciechowski jest znakomitym kandydatem do pełnienia funkcji komisarza do spraw rolnictwa i szczególnie, że bardzo dobrze zna problemy Europy Środkowo-Wschodniej, zna nie tylko problemy, problemy rolnictwa, ale wie też, jak wygląda, wyglądają realia w naszej części Europy, czyli tych krajów, które dołączyły do wspólnoty w, już po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Myśli pan, że koledzy z Platformy Obywatelskiej w Parlamencie Europejskim będą głosowali za, czy będą głosowali przeciw?
Politycy Platformy przyzwyczaili nas do tego, że głosują przeciwko polskim kandydatom, że głosują przeciwko polskim interesom i no, wynoszą spór krajowy na forum międzynarodowe. Nie zdziwię się, jeżeli politycy Platformy Obywatelskiej będą rzucali kłody pod nogi naszemu kandydatowi, europosłowi Januszowi Wojciechowskiemu.
Dlaczego ustalając program pięćset plus wpadliście na pomysł, żeby to samorządy płaciły, a nie na przykład taki operator jak Klarenbach?
No, może pan redaktor się nie zgłosił wtedy, ale już tak całkiem, tak całkiem.
No nie, no wy od razu z założenia zakładaliście, że to będą samorządy. Wtedy samorządowcy podnosili larum i mówili, o Boże, kto to będzie płacił, trzeba dodatkowe stanowiska i tak dalej.
Znaczy, ale to jest... Nie słyszałem o problemach pięćset plus w żadnym z samorządów.
No jak to nie, a warszawski?
Panie redaktorze, nie słyszałem o problemach pięćset plus w żadnym z samorządów aż do teraz. Do półtora tygodnia przed wyborami, kiedy takie problemy nagle pojawiły się u Rafała Trzaskowskiego. Wójtowie najmniejszych gmin w Polsce bez żadnych problemów radzą sobie z wypłatą pięćset plus. Nie radzi sobie z wypłatą pięćset plus Platforma w Warszawie, ale może to jest już taki, taki trend. Może
Panie ministrze, pan mnie poprawi, bo ja czegoś nie rozumiem. Z tego, co ja pamiętam, kiedy ten program był uchwalany w dwa tysiące szesnastym roku, to założenie oprócz tego, że te pieniądze mają trafić do ludzi, i mają być programem społeczno-demograficznym, to jeszcze miały spowodować, że trochę grosza zostanie w samorządzie, czyli samorządy, mówiąc bardzo pragmatycznie, żeby nie powiedzieć egoistycznie, na tym zarabiają. To nie jest tak, że robią to charytatywnie całkowicie.
Samorządy otrzymują środki na realizowanie programu pięćset plus, na realizowanie, czyli na obsługę tego programu. I otrzymują pełne pieniądze na te wyliczenia, które przedstawią, czyli jak to wygląda w praktyce. Mieszkańcy składają wnioski do samorządów, rodzice składają wnioski do samorządów, czyli rodzice składają wnioski do urzędu, do ratusza warszawskiego, ratusz weryfikuje te wnioski, oblicza je, oblicza kwotę i występuje o taką kwotę do wojewody mazowieckiego. I wojewoda mazowiecki taką kwotę przelewa. Ostatnie wystąpienie ratusza było z dwudziestego piątego września i wojewoda nazajutrz przelał pieniądze.
dwudziestego szóstego września pieniądze zostały przelane.
I teraz okazuje się, że urzędnicy warszawscy, urzędnicy Rafała Trzaskowskiego, brakuje im pieniędzy na pięćset plus. Nie wierzę w takie, nie wierzę w coś takiego i dla mnie jest to zagrywka czysto polityczna, albo mamy, mamy taki poligon w wykonaniu polityków Platformy Obywatelskiej, jak polskie rodziny zareagują na wstrzymanie programu pięćset plus. Bo z wypowiedzi niejednego polityka Platformy Obywatelskiej słyszeliśmy, że program pięćset plus może zostać zlikwidowany, ograniczony, zmodyfikowany.
Lub zmodyfikowany, bądź też będą wprowadzane udogodnienia.
No, takie udogodnienia, że pieniędzy będzie, będzie mniej.
A rowerek będzie miał jedno koło.
Nie od dziś znamy niechęć opozycji do programu pięćset plus i w tej sprawie myślę, jeśli ktoś mówi o debacie wyborczej, to ja proponuję taką debatę, żeby wziąć Grzegorza Schetynę z jednego dnia, z Grzegorzem Schetyną z drugiego dnia i z Grzegorzem Schetyną z trzeciego dnia i to
To co, sam Grzegorz Schetyna miałby z sobą debatować?
i myślę, żeby się bardzo mocno pokłócili.
Panie pośle, słyszał pan o kozach, które były na wyspie pod Mostem Gdańskim, czy też w okolicach Mostu Gdańskiego?
Słyszałem i przyznam szczerze, w pierwszej chwili myślałem, że to, był, to jest jakiś niesmaczny żart, że coś takiego nie miało miejsca. Że Rafał Trzaskowski zorganizował ekologiczną farmę kóz,
Za którą zapłacił, żeby była sprawa jasna.
za którą, tak, za którą zapłacił, wynajął jakiegoś obcokrajowca do pilnowania tych kóz, który podzlecił tę usługę, w cudzysłowie, bezdomnemu. Efekt jest taki, że połowa ze stada kóz padła. Wiemy, że kozy żywią się w zasadzie wszystkim i to jest niezwykle wytrzymałe zwierzę i nie jest, to jest sytuacja, mówię, bardzo smutna, bo to jest z jednej strony no, bardzo szkoda, żal tych zwierząt.
To jak one mogły paść? Wody z Wisły chyba nie piły.
To jest dramat tych zwierząt, które no, zostały doprowadzone do takich warunków, że pozdychały. Jeżeli, jeżeli do, no, ja, ja, ja przeglądałem, obserwując relacje z tego, z tego dramatu, jakoś nie widziałem żadnych ekologów przykutych do jakichkolwiek drzew, krzaków na tej, na tej wysepce przy Moście Gdańskim.
I gdzie są te organizacje takie prozwierzęce?
Ale y, pamiętam taką, taką naukę z czasów szkolnych, że Nauczyciele wielokrotnie powtarzali uczniom, którzy się nie przykładali do nauki, pamiętaj, jak nie będziesz się uczył, to będziesz kozy pasał. A okazuje się, że Platforma w Warszawie nawet kóz pasać nie potrafi.
Czy jest jakaś chociaż jedna rzecz, jedna, która władzom miasta stołecznego Warszawy wyszła?
No, panie redaktorze, patronowanie paradą gejów wychodzi znakomicie.
Też nie do końca.
Para, yy, parado, pa,
Bo wie pan, bo jeżeli pan to chce do jednego worka wrzucić i mówić tak, że objęcie patronatem parady L G B T to jest tylko jako jedność, znaczy sama parada jako parada, no to okej, to być może tak. Ale gdybyśmy połączyli tę paradę i w ogóle z ideą czy ideologią L G B T i wprowadzeniem karty L G B T w Warszawie, no to to też nie wyszło. No.
powiem tak, no, z, Rafał Trzaskowski zaczyna wyglądać na Ryszarda Petru polskiego samorządu. Ale ja patrzę na to szerzej. Mamy ekipę Platformy w Warszawie, która jest taką, jak w soczewce pokazuje, te patologie, które mogą dotknąć Polskę, gdyby jakimś cudem wygrali wybory. I Polska, dzisiaj widzimy, jak wygląda Warszawa rządzona przez Platformę. Oczyszczalnia Czajka, trzy tysiące, trzy tysiące litrów ścieków wypływających na sekundę do Wisły, nieinformowanie o tym społeczeństwa, ukrywanie, ukrywanie tego faktu przez kilka miesięcy, niepodawanie do wiadomości publicznej informacji o awarii, o awarii spalarni, jakaś ekspertyza za siedem milionów złotych, mamy kozy, mamy niemożliwość poradzenia sobie z wypłatą pięćset plus, więc czy takim ludziom można powierzyć Polskę, czy, na taki, czy takim ludziom można zaufać i, i powiedzieć, no, czy tacy ludzie będą w stanie przypilnować mafii podatkowych, mafii vatowskich, skutecznie walczyć ze wszystkimi patologiami, które miały miejsce i które, które chcą dotykać Polskę? Nie.
Wie pan, między przypilnowaniem a zajęciem się jest różnica i to spora. Być może ten bezdomny, który miał się zajmować kozami, usłyszał tylko mm, zajmij się nimi, tak? A właściwie przypilnuj. No to pilnował, patrzył, czy chodzą, czy przypadkiem która do Wisły nie wpadła.
Ale to
Natomiast jak się mówi zajmij się, to znaczy się weź się tym zajmij od początku do końca.
zaopiekuj. Natomiast, natomiast mam, no mam taką, myślę, dobrą wiadomość dla ratusza warszawskiego, który bardzo mocno walczy o ekologię, że Prawo i Sprawiedliwość w tej kadencji podniosło kary za znęcanie się nad zwierzętami. Do pięciu lat jest nawiązka sto tysięcy złotych na, na ważne społecznie cele i mam nadzieję, że osoby odpowiedzialne za to znęcanie się nad zwierzętami, a na to wygląda sytuacja z tymi kozami warszawskiego ratusza, poniosą konsekwencje. Natomiast, natomiast to jest, jeszcze raz powtórzę, to jest taki, jak w soczewce, przykład tego, Takiej komplet, kompletnego braku odpowiedzialności za sprawy publiczne. My, y, ja jestem jak najdalszy od tego, żeby wybuchać śmiechem i żartować, że Rafał Trzaskowski nie poradził sobie z kozami.
No bo żartować to nie ma z czego.
To jest z jednej strony dramat zwierząt, ale z drugiej strony mamy podejście do, do spraw publicznych. Taki kolejny raz widzimy to klejenie taśmą, które, które zaobserwowaliśmy w kampanii wyborczej.
Słyszał pan może wypowiedź Jerzego Stuhra w rozmowie z redaktorem Tomaszem Lisem?
Nie słyszałem, ale czytałem. I
Przepraszam, pan od chłopstwa czy arystokracji pochodzi?
Wie pan co, ja mam, ja się szczycę tym, że mój dziadek bardzo ciężko pracował na polskiej wsi i wielokrotnie w dzieciństwie spędzałem wakacje na polskiej wsi w pięknej gminie Brochów w powiecie sochaczewskim i wiem, jak wygląda bardzo ciężka praca rolnika.
To o czym Jerzy Stuhr mówił? Co miał na myśli?
Jerzy Stuhr, szkoda cytować tych słów, porównując, w których chyba, jeśli pamiętam, porównał wyborców Prawa i Sprawiedliwości do, do parobków, do folwarcznych.
W folwarcznych, tak.
Ja myślę, że widzimy tutaj wielką pogardę dla ludzi, którzy mają odwagę mieć zdanie inne niż Jerzy Stuhr i inna część tak zwanej elity. I to jest, to, to jest jakby też przykład tego, że mamy, skąd się bierze ta furia niektórych środowisk, celebrytów, niektórych aktorów, ludzi takich jak Jerzy Stuhr. No jeżeli wynik wyborów w Polsce nie zgadza się z ich oczekiwaniami, to ci, którzy głosowali inaczej, są obrażani, pogardzani i w, po prostu obrzucani epitetami. I to, na to się, na to się nie godzimy. My nie dzielimy Polaków. Ja, my nie dzielimy Polaków na, na lepszych, na gorszych. Na przykład pięćset plus, programu, o którym pan redaktor wspomniał na początku naszej rozmowy. Ten program trafia do wszystkich. I też, jak pan redaktor wspomniał, trafia przez samorządy, a, a mógł...
A mógłby do wybranych. Pytanie tylko, kto by wybierał, jakie byłoby kryterium. Maciej Małecki.
I trafia przez samorządy, które też y, rządzone są przez różne opcje, bo tu nie dzielimy. Zależy nam na tym, żeby Polacy wszyscy korzystali ze wzrostu gospodarczego.
Maciej Małecki był państwa moim gościem. Bardzo dziękuję. Dobrego popołudnia.
Dziękuję bardzo.